Dzień dobry, witam Was bardzo serdecznie, bliźnięta, na czytaniu kwietniowym w tym bardzo trudnym czasie. Zobaczmy, co wnosicie w tym tygodniu, co w tym tygodniu się wydarzy dla Was ciekawego. Gwiazda. Czas Wam sprzyja. Wszystko będzie dobrze, los Wam sprzyja. Nie martwcie się na zapas. Pieniędzy również wystarczy. Będziecie samowystarczalne. I również idealne. Również idealne zarówno dla bliskich, jak i dla pracodawcy. Być może to zarządzanie bogactwem również będzie miało dobry obrót. Zobaczmy, co wychodzi Wam naprzeciw, co musicie zrobić. Więcej takiego konkretnego działania, jakiegoś przemyślenia tematu, a być może więcej zdobycia jakiejś wiedzy, dopracowania tematu. Tak, ale wy to macie w jednym palcu, Wy to wszystko po prostu, jeżeli sobie tylko postanowicie, to zrobicie. To jest po prostu kwestia Waszego podejścia, które jest bardzo chłodne, ale i widać, że dążycie do tego, żeby być idealnym w tej swojej wiedzy. Z czego wychodzimy? Z takiego przytłoczenia, czegoś mieliście już dosyć, jakieś komplikacje, być może przeszkody, coś Wam ciążyło, ale to się samo rozwiązało. Tutaj los tym pokierował sprawiedliwie i osądził sytuację. A co macie w głowie? Poczucie samotności, porażki bezsilności, być może głęboko nawarstwiają się w Was jakieś emocje, coś ukrywacie, coś nie chcecie się w ogóle dzielić z czymś, z waszymi bliskimi, z otoczeniem. Wolicie to w zarodku u siebie dusić. Co nadchodzi? Siódemka. Być może żyjecie jakąś iluzją. Być może myślicie właśnie o jakichś tematach, może niespełnionej miłości, może wciąż wspominacie byłego. Ale tu możecie się spodziewać dobrego obrotu sprawy. Wychodzi na to, że ta iluzja, o której myślicie, będzie podparta dobrem jakimś dla Was. Będą to solidne podstawy, będzie ten dom, będzie dobra zabawa. Być może wieża. Ale coś runie. Być może przez chwilę tylko się okaże, że będzie dobrze, ale w finale to jednak nie... Być może wy wiecie, że nie powinniście w coś wchodzić, ale mimo wszystko wchodzicie, bo to jest silniejsze od was, ale to i tak nie będzie miało sensu. No niestety. Jakie jest wasze nastawienie? Zobaczmy. Wasze nastawienie.
Czujecie się mocne, chcecie podjąć temat. Myślicie, że tutaj świat i wszystko dookoła Wam pomaga w tym wszystkim. No i rzeczywiście być może tak jest, ale nie bierzecie odpowiedzialności chyba za wszystko dookoła. To po prostu jest niemożliwe. Musicie wiedzieć, że ludzie są nieobliczalni, no i mierzyć siły na zamiary. Jeśli już raz się zawiodłyście na kimś, to być może przemyślcie temat dobrze. Ja widzę, że Wy się tutaj męczycie z tym tematem, ale być może nie warto. Zobaczmy, jakie są Wasze nadzieje lub obawy. Trójka. No chciałybyście tej decyzji i rezultatu. Być może właśnie czekacie na odpowiedź od szóstka. No chciałybyście się dzielić, chciałybyście, żeby decyzja była podjęta. Być może czekacie właśnie na odpowiedź i chciałybyście, żeby to było po Waszej stronie. Dla Was pozytywne rozwiązanie, tak? Energia z otoczenia, umiar. Tutaj otoczenie mówi Wam, że powinniście uważać, podchodzić do sprawy z pewną, owszem, dyscypliną, takim zimnym, rozsądkowym postępowaniem się charakteryzować, ale i tyle samo dawać, ile otrzymujesz. To jest właśnie to. Tyle dawać, ile otrzymujesz. Jeżeli ta druga strona trzyma Was w niepewności, stale Was jakoś zwodzi za nos, to mi przychodzi takie słowo, to zastanówcie się, czy naprawdę jest sens. Chyba że macie na tyle czasu i ochoty, żeby się w to bawić. Rezultat dziewiątka. No ten koniec zmagań, ale to jest ciężka droga, naprawdę. Może do 9 miesięcy, 6. No rozkoszujecie się jakąś wygraną, ale to jest taka... Dziewiątka. No cieszycie się samodzielnie, idziecie w tą stronę bardziej zadowolenia finansowego. Bynajmniej powinnyście być sobie samemu w tym momencie panem. Nie uzależniać swojego dobra od kogoś innego. Przemyśleć to wszystko jeszcze raz. No niestety, tak mi to wychodzi, żebyście się nie zbłaźniły. Być może chcecie jakiegoś nowego początku.
Ale nie, wisielec. Nie, nie będę dokładać, bo to nie ma sensu. To nie pójdzie. To, na co liczycie, jesteście mądre. Zaufajcie swojemu wewnętrznemu głosowi. Jeżeli naprawdę uważacie, że warto wejść, to musicie się sparzyć i ja Was od tego nie odwiodę. Ale zastanówcie się. To jest tylko miesięczne czytanie, także być może wszystko się ułoży samo. Życzę Wam wszystkiego najlepszego w tym trudnym czasie i pozdrawiam serdecznie.